Na bytomskim lodowisku imienia Braci Nikodemowiczów trwają przygotowania do kolejnych międzynarodowych spotkań. Po pierwszych meczach kontrolnych rozegranych w ubiegłym tygodniu w Krynicy Zdroju, biało-czerwoni dwukrotnie pokonali rywali z Węgier.
Zagraliśmy dwa dobre mecze z Węgrami, a jest to początek naszych, naszych przygotowań do Mistrzostw Świata, ale, ale jesteśmy, jesteśmy dobrze przygotowani już na te początkowe mecze. Wiadomo, że nie ma tej pełnej świeżości e, wszystkich zawodników, ale, ale idziemy, żeby wygrać, żeby, żeby optymistycznie e, przygotować się do tych mistrzostw.
Kolejne sparingi przed majowymi Mistrzostwami Świata elity kadrowicze rozegrają w Bytomiu. Już osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia zmierzą się z drużyną Słowenii.
Wiadomo, chcemy wygrać, każdy mecz się chce wygrać, ale przede wszystkim ważniejsze od wyniku będzie realizacja założeń taktycznych, które mamy na, na tą grupę. Wiadomo, trzeba trochę inaczej zagrać niż w zeszłym roku chłopaki zagrały w, w Anglii, bo przeciwnicy będą też trochę z innej półki, więc musimy realizować te założenia taktyczne, które na tą chwilę przećwiczyliśmy i porównać sobie, czy zrobiliśmy odpowiedni postęp od zeszłego tygodnia, jeśli chodzi o te założenia taktyczne, i na tym się głównie skupiamy na te, na te mecze.
Na portalu kup bilet kropka p l dostępne są jeszcze ostatnie bilety na czwartkowy mecz towarzyski.
Tu na pewno przyjdą kibice i jest super lodowisko, będzie super atmosfera, więc zawsze fajnie, fajnie się tutaj gra. Chcemy się pokazać z dobrej strony i mam nadzieję, że wszystko będzie super.
Warto podkreślić, że biało-czerwoni wystąpią w nowych bluzach z logotypem Westminster Polska. To główny sponsor reprezentacji, którego polski hokej zaprezentował właśnie w Bytomiu.